Ok, widzowie, jeszcze jedna informacja dzisiaj, bo już znalazłem kurs w Olkiluoto. I uwaga, patrzcie, jest właśnie Olkiluoto. Teraz jadę właśnie z tej firmy na parking i Euro Truck będzie gdzieś tak za 2 dni, myślę. Tutaj jedziemy tą trasą na czerwoną, to moją. O, tutaj zakręty. I uwaga, tutaj mamy Helsinki, to jest taka zapowiedź. Tutaj sobie jeszcze pozwiedzamy Helsinki. O, na port wjedziemy. O, tutaj płyniemy, płyniemy i wjeżdżamy do Tallina. Tutaj jeszcze jadę. I tutaj też na tą samą firmę. I potem z Tallina omijam Paldiski i chcę jechać do Ryga. I z Rygi chcę jechać do Poniewież. I z Poniewież chcę jechać do Gdańska. Czyli z Finlandii do Rygi i z Rygi do Poniewież i z Poniewież do Gdańska. I potem chciałbym Gdańsk, Berlin, taki kurs. Więc proszę bardzo, dowód, że jestem w Finlandii. Czas podróży 8 godzin 5 minut. Więc takie mam plany, czas podróży. Więc z Gdańska do Berlina, a potem to już się zobaczy, może się uda na Japonię, tutaj Włochy, zwiedzono, eksploracja mapy, o, Finlandia 57, 79, więc no, tutaj Włochy, o, no, Hiszpania, Madryt, Wielka Brytania. No tutaj też mnie dawno nie było, no ale na razie jestem w Olkiluoto. Więc takie plany, więc łapeczka do góry, subskrypcja oraz komentarz. Więc hej i hej.